Siema wszystkim, dzisiaj wejdziemy sobie na latarnię w Gąskach, tak, tą latarnię. Rok budowy to tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy, druga od wysokości w Polsce. Zapraszam na odcinek.
A ja nie wiem, czy ściągnąć tej kurtki.
Schody są wysokie i po jednej stronie są cienkie.
Ściągniemy kurtkę jeszcze. Żeby ci nie było za ciepło.
Tak to już wygląda. Okno. Opa. Wchodzimy. Będę wam pokazywał okna. Zobaczcie. To jest widok na morze. W tym oknie. Idziemy wyżej. Okno, okno to jest bardzo dużo. Tu mamy widok na Gąski, żuraw.
A my już nie możemy pójść.
Widok na morze. Też na żurawia.
To przystaniemy chyba.
Hopa.
Przystaniemy,
Tu już jest drugie okno, tam nawet cięcia nie robię. O, tu jest widok konkretnie na morze. Opa. Zobaczcie, jak tu ładnie. Nie wiem, jest, na którym poziomie jesteśmy. To tak mniej więcej wygląda w górę. Jesteśmy już dość wysoko chyba. Zobaczcie przez okno. Tak to wygląda. Opa. Dużo wiatraków daleko. Jesteśmy już takie, tu są. To jest trochę drewno.
Stój, stój.
Tu tego okna wam nie pokażę. Ło, jesteśmy już wysoko.
O, tu
I tu są jakieś schody. Ja sobie robię przerwę, a tak macie widok. Tu jest góra już.
Tu sobie odpocznijcie.
Tu jest góra.
Jakie ładne. Zobaczcie widoki na samej górze. Jeszcze nie jest taka totalnie sama góra, bo tu są jeszcze jakieś schody. Ale tak macie widoki na morze z praktycznie samej góry. Podłoga jest drewniana. Na środku jest jakiś metalowy podtrzymujący.
Ola!
Jest wysoko. A gąski z samej góry.
Jak chcesz, to nam zrób zdjęcie, nie? Ale nie musisz obchodzić całego.
Bardzo wysoko, druga wysokość latarnia. Wieje. To, to więc zrobię wam cięcie. Tylko muszę na... Macie gąski.
Ola, wyżej chcesz jeszcze?
Gąski. Tak to wygląda. Wow. Jest wysoko. Pełno wiatraków. Tam wam przybliżę. Zobaczcie. Tak to wygląda. Ładnie mega, nie? Super. Nie wiem. Dobra, no zobaczcie. Jeszcze ostatnie przebitki i schodzimy. Tak to wygląda. Bardzo wysoko.
Ślicznie jest.
No w sumie druga do wysokości latarnia.
Nie leci, nawet już.
Tak wygląda górny budynek.
Tam nie, nie chodź tam na razie. Daj, ja sobie popatrzę, bo...
I teraz będziemy schodzić. Z tego okna, bo wam nie pokazywałem, tam jest wie- wieża w kolorach biało-czerwonych i żuraw. Schodzimy. Schodki. Tutaj, tutaj. Okej, lecimy. Lecimy, lecimy.
No. Dzień dobry. Poczekaj, Luniu, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra. Leć powoli. No, idź, idź, idź. Mówiliście, że jest trzysta stopni, a nie dwieście.
A z drabiną to jest dwieście. Tata, a z drabiną to jest dwieście.
Malutki. Spokojnie, to ona tak się wyrywa.
Jesteśmy gdzieś teraz na wysokości domu.
Wchodzimy. Idziemy. Jesteśmy na dole. Oli, tu kurtkę trzeba założyć.
Wychodzimy. Jesteśmy już na dole, na dworze tej latarni. Tutaj macie wszystkie informacje dotyczące latarni. Jak coś to niech sobie zatrzyma i przeczyta. Nara.